Halo widzowie, witam w dzisiejszym odcinku znowu z Robloxa, tak, bo nie mam pomysłu na nic innego na razie. Um, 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 gdzie tu się ścisza? Bo to chyba nie tu. Tu. Chciałbym... To byłoby chyba gdzieś tu. Resume. Dobra, wyciszyłem sobie muzykę i możemy lecieć, żebym ja wiedział tylko, o co w tym chodzi. I co, ja mam biegać i co, i to mi się... To mi się nabija coś? Click and giving to again speed. Aha, czyli to jest typowy kliker. Kurde, e... Dobra, to my się widzimy jak...
A few moments later.
Jak nabiję sto. Nabiłem sto i zobaczmy, jak się teraz chodzi. No tak słabo. Dobra, to widzimy się przy dwustu. Dobra widzowie, jesteśmy przy dwustu. I teraz już o wiele lepiej. O co tu chodzi? dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Um, a w sensie Robuxy, aha. Uhuhuhu. Robuxiki, widzę, że tutaj wjechały ostro. O kurde, no nie mogę się ruszyć. O, mogę, tylko klikam. Nie no! Oj, przepraszam, mnie nerwy ostatnio coś za bardzo no, ponoszą. Serio, musiałem nie klikać, tylko wystarczy, że będę chodził i tutaj zbierał speedy. Czy serio to palony ekran? Czekaj, mogę to zrobić? W sensie, że będę klikał i chodził. O, o, o. O, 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 o tak. O, o, kliknąłem. Klik tu, here, um. Cze, bo, bo ja coś naklikałem. O! O! Co to daje? No trade accepted. Accepted. A! Tradować się tu można? O, Ja chcę trade'a! Ja chcę trade'a! Ja chcę trade'a! Ale jak, jak? O, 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 tak, o, trade. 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 O, przyjął. Kurde. Ready. Dawaj, dawaj, no proszę cię, no. Nie bądź ham. Błagam, daj mi jakiegoś peta. Ty śmie, ty, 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 ty mądry człowieku. Ready. Ready. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ale ja nic chyba nie dostanę i tak. Bo nic. Dał mi, dał mi jednego. Aaaa, dał mi, dał mi, dał mi, mam jednego peta. Uuu. Jakiego? O tego chyba. Equip. Equip. Co jest grane? Equip. O, tego nie equip. Co jest grane? Ek, a to inaczej. Upgrade data. I chyba nie jest tego wszystkiego. Mega super! siedemdziesiąt dwa! To dużo daje. Ja pierdzielę, przecież ja już jestem bogiem tej gry. <laughs> W sensie ja dostaję siedemdziesiąt dwa to jest dla mnie dużo, bo wiem, że dla innych to jest po prostu gówno, ale dla mnie to jest coś. Aha. Mhm. Ale biegam! O mój Boże! Mam jeden H! Ale biegam! Wow. Młody Jerzyk, chciałbym tylko przeżyć. Wow, wow. Muszę jedynki po prostu zęby. Nie no, to jest w stylu parkurowym. Nie dam rady doskoczyć po pierwsze. No, no, dziady. Wow, wow. Wow. No, brum, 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 brum. Brum, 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 brum. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Ja pierdzielę, jaki cringe, co ja odwalam. Uuu!
Latam na balonie! Uhu! Ale szybki jest. Próbuję złapać ten czerwony. O! sto czternaście to mi daje. sto czterdzieści cztery chyba nie. Uhu! Dużo dają. Wow! Trzy tysiące! Trzy tysiące, prawie mam trzy tysiące. O. Oho. Aha. Bo wiem, że jestem mądrym człowiekiem. Bo wiem, że jestem mądrym człowiekiem. Bo wiem, że mam cztery tysiące. Bo wiem, że każdy to wie. Dobra, widzimy się, jak zbieram sześć tysięcy, bo wiem, że to będzie raczej szybko. Nie będę was przecież zanudzał. Raczej będzie szybko. Albo nie, nie. Albo, albo, albo jednak, albo nie wiem, albo Filip wybierze. Także to od montażysty zależy, czy będziecie się nudzić i siedzieć i patrzeć, czy jednak nie będziecie się nudzić i siedzieć i patrzeć, tylko widzimy się, jak już dobiję sześć tysięcy, czy jak. Bo już mam pięć, to... To chyba długo mi nie zajmie, to nie? Chyba. Mam nowy, nowy, nowy. Powinien być odpowiedzialny. Uhu. Mam już sześć tysięcy widzowie.
Na serwer.
Goni mnie jakiś wypierdek. Mi się to nie podoba, bo ja muszę to farmić, a nie chcę spać z, z miejsca czwartego, więc...